Witam Was serdecznie. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj miernik do mierzenia napięcia w akumulatorach, ponieważ akumulatory LiPo są to akumulatory, z którymi powinniśmy obchodzić się dość ostrożnie. I teraz tak, akumulatory LiPo, czyli litowo-polimerowe, składają się z ogniw. Każde z ogniw ma 4,2 V w fazie naładowania. W czasie, gdy przechowywujemy taki akumulator, powinien on być ustabilizowany do 3,8 V na każde z ogniw. I teraz tak, jak rozpoznać ilość ogniw, jeśli mamy zamazane na baterii ilość i jaki to jest? Możemy tutaj w łatwy sposób spojrzeć na wtyczkę, którą podłączamy do balansera podczas ładowania i przez tą wtyczkę również będziemy sprawdzać napięcia, które panują w danej baterii. Teraz tak, posłużę się takim miernikiem, którego ja przynajmniej używam. Sprawia mi on jakby najlepszą pracę. I teraz tak, poziom naładowania. Jak możemy zauważyć na wyświetlaczu 38% dla wszystkich trzech cel, gdzie mamy tutaj po prostu opis dla trzech cel. I teraz tak, to urządzenie pozwala nam na mierzenie również innych baterii. W tym celu możemy sobie guzikiem funkcyjnych LiPo, LiFe, Lion przełączyć i w tym wejściu mierzyć. Natomiast dodatkowo jest jeszcze boczne wejście dla pomiarów niklowo-kadmowych i niklowo-wodorkowych. Teraz tak, zajmijmy się tą baterią. Sprawdźmy po kolei każdą celę, jakie jest jej naładowanie. I teraz tak, dusimy guzik odnośnie cel. I tak, pierwsza cela 3,79, stan naładowania 31%. Druga cela 3,81, stan naładowania 38%. I trzecia cela 3,83, 46% naładowania. I wszystkie mają 11,44, 38. W tej pozycji akumulator jest składowany, w tej on sobie może leżeć, nic mu się nie stanie. To jest pozycja storage. Jak ładować takie baterie? Odsyłam do poprzednich filmów. Jest tam zawarte, jak ładujemy baterię LiPo. Można się tam wszystkiego dowiedzieć. Drugim miernikiem, który jest bardzo poręczny też, ale którego stosuję troszeczkę rzadziej, jest miernik taki cyfrowy, który wyświetla nam po kolei. I teraz tak, trzy cele, czyli wszystkie AL, 11,4, on jest mniej dokładny, pokazuje cela numer 2, 3, 8, cela numer 3, 3,84. Starcza w zupełności, jednak bardziej poręczny jest ten pierwszy, który Wam pokazywałem i z niego jakby głównie korzystam. O.
Także bardzo fajny, kieszonkowy, można go mieć zawsze przy sobie, sprawdzić, z czym wybieramy się na zawody, na wyprawę, na latanie, na pływanie, na jazdę modelami. Bardzo przydatne urządzenie i myślę, że zawsze w skrzynce do przechowywania, do magazynowania baterii takie urządzenie powinno być. I teraz tak, jeśli nowoczesne regle pozwalają nam na to, że stan rozładowania akumulatora nie powinien być niższy niż 3,3 V, ale czasami zdarza się, że zejdziemy poniżej tej wartości, jeśli korzystamy z innych regli, jeśli pobór prądu jest bardzo mały i ten nie zawsze zabezpieczenie prądowe nam zadziała. Lub korzystamy z tego pakietu do oświetlenia jakiegoś urządzenia, odbiorników. Wtedy bardzo ważne jest, żeby monitorować ten stan. Jeśli dane urządzenie, odbiornik nie ma zabezpieczenia, które rozłączy nam ten akumulator i nie zepsuje go, nie wejdzie na wartości zbyt małe, które pozwolą go uszkodzić, warto zastosować taki mały buzer, urządzenie. Ja tutaj w to miejsce zawsze stosuję sobie, zapinam chusteczką, po prostu zagniatam, ponieważ w momencie podłączenia jest ono bardzo głośne, a nie zawsze potrzebujemy aż tak głośnego dźwięku. Wiadomo, jeśli mamy modele latające, one są bardzo daleko od nas, no to wtedy wyciągamy tą zaślepkę w postaci chusteczki, żebyśmy wiedzieli, w którym momencie model już zaczyna tracić moc. I teraz tak, odwrotnie. Jak słychać, jest bardzo głośne podłączenie. Urządzenie zasygnalizowało już swoją pracę. Trzy diody, ponieważ pakiet jest 3S, składający się z trzech cel. Każda cela ma jeszcze prąd, nie jest to graniczne zużycie. W momencie, kiedy zaczyna dochodzić już do granicznego zużycia, czyli zbliża się do magicznego 3,3 V w przypadku baterii litowo-polimerowej, wtedy zaświeca się na żółte i po chwili już praktycznie zaczyna świecić czerwone światło. Kiedy któraś z cel zaświeci się już tutaj na czerwono, buzer zaczyna piszczeć, wtedy mamy sygnał, że musimy kończyć lot, spłynąć łódką jak najszybciej po najbliższej linii może do brzegu, niekoniecznie szybko, bo wtedy bardzo dużo energii z baterii, z pakietu się korzysta. Ok, to wszystko. Wiemy już, jak zabezpieczyć, jak przechowywać. Bardzo ważne. Baterie litowo-polimerowe w czasie przechowywania ustawiamy w ładowarce specjalny tryb. Do tego możemy użyć ładowarki iMAXa B6 AC lub każdej innej modelarskiej, która będzie miała funkcję ładowania akumulatorów litowo-polimerowych. Możemy je naładować, możemy je rozładować lub ustawić w pozycji właśnie do magazynowania, czyli tak zwanej storage. Wtedy wszystkie cele są równo zbalansowane do poziomu 3,8 i w tych warunkach bateria może spokojnie leżeć bardzo długi okres czasu. Jeśli zainteresowało Cię, zapraszam Cię do obejrzenia poprzednich lub następnych filmów. Subskrybuj, daj łapkę w górę. Dzięki, pozdrawiam.